Siema rabusie, ja jestem Maciej Rabenda, były telemarketer? A przed wami kolejna bajkowa teoria. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Riley z W głowie się nie mieści posiada w głowie emocje obu płci. Zaczynamy. We W głowie się nie mieści możemy zaobserwować, że każdy człowiek posiada w swojej głowie pięć emocji i w każdym przypadku są to emocje odpowiadające płci danej osoby. W każdym, poza jednym. Główna bohaterka filmu posiada dwie męskie emocje, czyli gniew i strach, a także trzy żeńskie w składzie radość, odraza i smutek. Czemu tak? Pomysłów jest kilka. Opcja pierwsza. Riley jest niebinarna. Niebinarni rosną w siłę. Rok temu nie wiedziałem, co to znaczy, a teraz robię o nich drugi odcinek z rzędu. Nice. <laughs> A tak na poważnie, można by pomyśleć, że Riley ma problem z określeniem swojej tożsamości płciowej i dlatego widzimy w jej głowie zarówno męskie, jak i żeńskie postaci. Jednakże ten argument szybko pada, bo wystarczy obejrzeć film, by okazało się, że przesłanek, by tak sądzić, właściwie brak. Od początku do końca filmu nikt, łącznie z nią samą, nie podważa tego, że jest dziewczynką, więc obawiam się, że to nie to. A skoro nie to, to może... Opcja druga. Riley jest biseksualna. Poprzedni film o L G B T w żywiołowie obejrzał się bardzo dobrze, więc skoro podobają wam się takie tematy, to mam dobre wieści. Jedna z teorii głosi, że Riley po prostu lubi zarówno chłopców, jak i dziewczęta. I to dlatego w jej głowie pojawiają się i męskie, i żeńskie emocje. Niestety ma to sens jedynie pozornie. Jeśli rodzice Riley są hetero i mają w głowach emocje odpowiadające ich płci, to znaczyłoby, że geje mają w głowie tylko kobiety? A lesbijki facetów? No jakoś tego nie widzę. Szczególnie, że emocje nie mają wpływu na upodobania tego typu. Niezależnie od tego, kto nam się podoba, i tak będziemy mieć wszystkie pięć. Aha, no i przede wszystkim to jest film dla dzieci. Raczej wątpię, by Pixar przemycał jakiekolwiek kontrowersyjne wątki o podłożu seksualnym do swoich filmów. A. Eee, no dobra, to skoro już jesteśmy przy kontrowersyjnych wątkach, to... Opcja trzecia. Rabo wniknął w struktury potężnej firmy zajmującej się oszukiwaniem staruszek po to, by zebrać dowody i nagłośnić sprawę? Dokładnie tak. Ci, którzy o tym nie wiedzą, pewnie będą w szoku, ale w poprzednim tygodniu pojawiłem się w trzyczęściowym, wstrząsającym reportażu w programie Uwaga T V N. Zanim wróciłem na YouTube'a w marcu, szukałem pracy, by mieć parę groszy na start, bo wiadome było, że powrót do robienia filmów po takim czasie będzie trudny pod względem finansowym.
Wylądowałem w firmie, która okazała się być strasznym miejscem. Gdy tylko zrozumiałem, że produkty, które kazano nam sprzedawać, są bezwartościowe i że podstawowym celem firmy jest oszukiwanie zdesperowanych potrzebujących ludzi, postanowiłem zostać tam przez jakiś czas, by uzyskać jak najwięcej dowodów na to, co się tam wyprawia, by następnie nagłośnić ten szatański proceder. Tak też się stało. W przypiętym komentarzu znajdziecie linki do wszystkich części wspomnianego reportażu. Koniecznie pokażcie go swoim rodzicom i dziadkom, bo możliwe jest, że oni również dali się oszukać. I wiem, że to nie ma nic wspólnego z tematem odcinka, ale to jest ważniejsze niż cały ten kanał. Troszczcie się o swoich bliskich, bo zło nigdy nie śpi. A teraz wracamy do Riley. Opcja czwarta. Riley jest jeszcze malcem. Co przez to rozumiem? Że nie ma w pełni rozwiniętych emocji. Spójrzcie do głów jej rodziców. Emocje siedzą sobie spokojnie, podczas gdy u Riley w najlepszym wypadku stoją, a najczęściej łażą w tej z powrotem. Widać tu pewien chaos, który może wynikać z młodego wieku. Zauważcie też, że emocje u rodziców mają jakiś charakterystyczny element wspólny. U taty są to wąsy, a u mamy czerwone okulary. Emocje Riley nie posiadają niczego takiego. Zapewne z czasem, gdy będą dorastać razem z dziewczynką, nauczą się lepiej współpracować ze sobą, co sprawi, że przestaną się tak bardzo od siebie różnić. Ponadto w głowach rodziców możemy zaobserwować jasno określonego lidera. U ich córki zaś panuje pod tym względem bałagan. Każdy chce się dopchać do panelu sterującego, co powoduje częstą huśtawkę nastrojów. I to najmniej kontrowersyjne rozwiązanie jest chyba tym najsensowniejszym. W przyszłości, gdy Riley przestanie być malcem, a zacznie być nastolatką z krwi i kości, bardzo możliwe, że strach i gniew również przeobrażą się w kobiety. A jeśli to was nie przekonuje, to może spodoba się wam. Opcja piąta. Riley czerpie od swoich rodziców. Emocjami w głowie taty rządzi gniew, a strach wydaje się być jego prawą ręką. Z kolei u mamy to smutek jest liderem. Więc jeśli przełożylibyśmy to na umysł Riley, to nagle okazuje się, że aż trzy najbardziej dominujące emocje mają zgodną płeć ze swoimi odpowiednikami w głowie dziewczynki. Gdyby dorzucić mamie odrazę, zostaje tylko radość, która wydaje się być kandydatką do bycia przyszłym przywódcą pozostałych emocji, więc siłą rzeczy jej płeć odpowiada tej, która dotyczy samej Riley. W związku z tym bardzo możliwe, że Riley czerpie sporo od swoich rodziców, a to, jak wyglądają ludziki w jej głowie, zależy w dużej mierze od tego, kto z jej bliskich manifestuje daną emocję najmocniej. Dzisiejszy film powstał dzięki moim patronom, takim jak Bartek Wójt. Bardzo dziękuję. Dajcie znać w komentarzach, która opcja przemawia do Was najbardziej, no i koniecznie sprawdźcie reportaż uwagi z moim udziałem. Tymczasem dzięki za obejrzenie i do następnego razu.